Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy proste danie na obiad na jednej patelni. Będzie to kurczak podany z makaronem z cukinii. Proste danie, które możesz zrobić w domu, jak również zabrać z sobą do pracy. Pierś z kurczaka, może być też z indyka, kroimy w kostkę. Podsmażamy ją następnie na rozgrzanym tłuszczu, doprawiając solą, pieprzem i przyprawą do kurczaka. Kiedy mięso się smaży, przygotujemy resztę składników. Średnią cebulę kroimy w kostkę, a cukinię około trzystogramową za pomocą obieraczki zamieniamy w warzywny makaron. Można także cienko po prostu pokroić nożem. Kiedy kurczak jest gotowy, zdejmujemy go z patelni, odkładamy na chwilę na bok i na pozostałym tłuszczu podsmażamy cebulę. Po kilku minutach, gdy zmięknie, dodajemy przetarty ząbek czosnku i nasz cukiniowy makaron. Jeśli nie macie cukinii, świetnie sprawdzi się tutaj też makaron koniak. Po około pięciu minutach, kiedy cukinia zmięknie, wrzucamy z powrotem kurczaka, dodajemy kawałki suszonych pomidorów i całość doprawiamy do smaku. Opcjonalnie na drugiej patelni możemy uprażyć łyżką nasion słonecznika, co doda naszemu daniu jeszcze wyjątkowego aromatu. Po raz ostatni wszystko mieszamy i już możemy podawać. Na koniec posypujemy jeszcze całość świeżą natką pietruszki. Smaczne, szybkie i zdrowe. Tak wygląda idealny obiad. Pełną listę składników oraz szczegółowe proporcje znajdziecie w opisie pod filmem. Zachęcam Was oczywiście do wypróbowania przepisu i podzielenia się w komentarzu opinią o nim.